Kiedy producent gwarantuje i twierdzi, że jego produkt jest lepszy niż wcześniejszy, który używałeś.
Stary, a głupi.
Tu ty debilu.
Nie warto było.
Minął już ponad miesiąc, jak użyliśmy
Gówna!
Uratowani jesteśmy! Bocian!
I pozostało nałożyć ostatnią warstwę, bez szlifowania już. Odłożyć blaty na 7 dni, aby całkowicie chemia się zamknęła i przejść do żmudnego procesu polerowania.
Siema, dziękuję za oglądanie.